No gdzie on jest?
Sorry chłopaki za spóźnienie.
No piątek jest, no spóźniasz się jeszcze.
No sorry, musiałem kupę. Przepraszam.
Dobra, nieważne. Zaczynamy. Potrzymaj. Okej, możemy zaczynać.
No w porządku.
Dobra.
Dobra, to kto chce zacząć?
Ja mogę.
Proszę.
Słuchajcie. Zbliżała się Wigilia. Dni stawały się coraz krótsze, a śnieg pokrywał drzewa i rynsztoki. Wśród tego przenikliwego chłodu wesoło hasał Bartek, bezdomny pies drwala, który, by przetrwać siarczyste mrozy, zbierał chrust na opał. Jednak kolejnego dnia poranne słońce oświetliło zamarznięte truchło Bartka. W jego niegdyś wesołych oczach nie tliła się już iskierka życia. Kiedy po północy dzielna psina wracała do swojego właściciela, nagle zza krzaków wyskoczyło dwóch wyrostków, którzy bestialsko skatowali Bartusia. Od tamtej pory jego duch wraca w każdy piątek, aby zbierać chrust z młodych ludzkich ciał.
Niezła historyjka, ale jeśli myślisz, że się ktoś na to nabierze... Co to było?
To zza drzwi.
Chyba sprawdzę, co to było.
Ale uważaj na siebie.
No właśnie, ostrożnie, bo...
Nastraszyłem was.
Debil!
Idiota.
Bez takich, co?
Oj, tam, dobra.
Chyba mam zawał.
Kurna. Serio.
Ale to coś głupie.
No to miało być straszne.
No pewnie.
No ja się bałem.
Ja też.
Trochę.
No, ja tu mam inną historię. Na pewno straszniejszą.
No, dawaj. Dawaj.
Zobaczymy.
Pewien strugacz pniaków miał kiedyś syna o imieniu Chujwokio. Był on jednak zazdrosny o związek potomka z cytatą wróżką o wąskiej cipce. Więc wystrugał skrzypce Pauraccio, a następnie rzucił na nie klątwę powodującą, że każdego, kto na nich zagra, spotka mroczny strugacz, by zabrać jego duszę na wieczne katusze. Geppetto chciał je dać swojemu synowi, ale z nudów podczas srania zapomniał się i zaczął na nich grać.
Sranie. O Jezus.
Jezus.
Jak tylko potarł pupę, w oknie pojawił się mglisty cień, po czym Geppetto padł na ziemię bez życia. A najlepsze jest to, że ja mam te skrzypce.
Nie. One są prawdziwe?
Oczywiście.
Nie podpuszczam cię, ale na nich nie zagrasz.
Ja nie zagram.
No nie zagrasz.
Ja nie zagram. No to patrz.
No dawaj.
Ktoś pukał?
Synek, słuchaj, ktoś przyszedł, jakiś facet w kapturze do twojego kolegi.
O kurwa.
To się dzieje naprawdę.
To...
To ty, Mariusz?
Idź.
Chodź, chodź, Mariusz.
Ale...
No chodź, Mariusz, do ciebie przyszedł.
Dobra, to przecież nie ma takich rzeczy.
To się nie dzieje naprawdę, idź.
No.
No, rację, no.
No idź, śmiało, śmiało.
To nie znajomy jakiś.
Na razie.
Będziemy tęsknić. Ja pierdolę. A w międzyczasie, jak Mariusza nie ma tutaj, mama mi ostatnio powiedziała historię, nie?
No.
Ale uwaga, bo też jest dość straszna.
No dobra, ale mów, no.
Wydarzyło się to 7000 lat temu, w przeddzień przesilenia zimowego.
7.
Polska ekspedycja z Biskupina pod wodzą profesora Jaromira Dupowsada przemierzała piaski Sahary, by odnaleźć grobowce faraonów.
Nie wiedzieli, co ich czeka. Zaraz po przekroczeniu progu piramidy asystent profesora padł na ziemię, wyjąc z bólu.
Nie.
Okazało się, że był to zawał nogi, wywołany klątwą faraona Jasona. Ale naukowcy się nie zniechęcali i otworzyli sarkofag. Przez co klątwa, cała Polska została naznaczona klątwą. Od tamtej pory co 7000 lat cały naród polski doświadcza zbiorowego zawału nogi. I nic nie można zrobić, żeby tego uniknąć.
Ale zaraz, zaraz, czy jutro przypadkiem nie przypada przesilenie zimowe?
No jakby o tym pomyśleć, to mnie trochę boli noga.
Ty, a wiesz, że mnie też? Tu mnie jakoś tak.
Słuchaj, synuś, z pościeluszko i idź mi po fastum do apteki, bo mi coś w nogę jebło. Dobrze?
Noga? Okej. Spokój.
Ty pierwszy idź.
Znowu was nabrałem.
Idiota!
Ale debil.
No dobra, to chyba na dzisiaj starczy mi,
No chyba tak.
ale tak na marginesie to widzieliście UFO porno?
O.
Nie, a co to jest?
Zarąbisty filmik, naprawdę, muszę wam wysłać linka, bo zabawy co niemiara. Naprawdę.
Żartujesz.
Nie, jestem całkowicie poważny.
Nie, muszę to zobaczyć.
Koniecznie.